Jesteśmy w Çatalhöyük, to jest niedaleko Konii, jakieś pięćdziesiąt kilometrów od, na południe od Konii. To jest jedno z najstarszych osiedli ludzkich sprzed około dziewięciu tysięcy lat albo dziesięciu tysięcy lat. Mieszkało tu około też dziesięć tysięcy osób w szczytowym okresie. Zamieszkiwany był ten teren też przez około tysiąc lat. Teraz znajdujemy się w modelowym domku. Tak jak on wyglądał, jest zrekonstruowany. Cegła jest zrobiona gliniana, a właściwie taka błotna, wysuszona. Są też zrekonstruowane wzory geometryczne, tak jak one były odkryte na odkrywce archeologicznej. Takie ozdoby jak na przykład głowa byka. Jest piec i dach. Dach był taki przeciekający, musiał przepuszczać dym, który uchodził z tego pieca. I do domu wchodziło się przez drabinę. To wejście, jakie jest tutaj, jest zrobione sztucznie, nie jest prawdziwe, tak jak historycznie było, po prostu dla zwiedzających jest zrobione. Natomiast do domu się wchodziło tylko i wyłącznie przez dach i do wszystkich domów się tak wchodziło. Także żeby wejść do swojego domu, yy, trzeba było wejść po drabinie, czasami przejść po kilkunastu czy kilkudziesięciu dachach i dopiero można było zejść do siebie do domu. To jest tak zwana czysta część domu, biała część domu, bo były dwie. Południowa taka brudna, yy, tam gdzie jest piec i yy, różne aktywności się takie przemysłowe działy. Natomiast to jest północna część domu, czysta, z podwyższeniami. Natomiast pod tymi podwyższeniami są pochowani, czy byli pochowani ludzie, przodkowie. Także w salonie pod podłogą generalnie mogła leżeć teściowa na przykład. Tak wygląda wzgórze w Çatalhöyük, na którym zbudowane były osady. Bo były właściwie dwie, północna, którą tam widać, i południowa. Pójdziemy teraz do południowej na odkrywkę archeologiczną. Te domy tutaj wydają się całkiem duże, tak na oko to mają ze, ze czterdzieści metrów kwadratowych spokojnie każdy. Także nie było tutaj jakoś strasznie ciasno. Nie były, ty, nie były to małe glinianeczki albo ciasne jaskinie wykute w skale, tylko całkiem porządne domy. Widać y, zagłębienia, w których byli, w których byli chowani zmarli. Y, te zagłębienia były zapełnione ziemią, następnie y, na górę była kładziona warstwa cementu.
I to była ta, ta czysta część domu, ten tak zwany salon. Tysiąc lat istniało, było zamieszkiwane. I widać tutaj, że te domy są zbudowane piętrowo, to dlatego, że przez tysiąc lat kolejne domy były budowane na poprzednich, ponieważ tamte stare już były niefunkcjonalne, zasypywano je ziemią i na nie, na ich dachach budowano kolejne. I tak budowano aż nawet siedem warstw tych domów. Tutaj dobrze widać, jak kolejne piętra były budowane na sobie. Tam aż do samego szczytu wzgórza. Można policzyć, myślę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, z pięć to albo sześć pięter, myślę, że widać tutaj gołym okiem, bez badania archeologicznego.